Dzień dobry, SK77. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie przekaz chwili dla Ciebie. To jesteś Ty, królowa, która patrzy i rozmyśla, królowa monet na wieży swego pałacu. Pałac potężny, wysoki, silny, ciężko go sforsować. Ty czekasz i patrzysz, co się będzie działo w oddali. Popatrz, że ty nie ruszasz się z tego pałacu. Tak wiele planów tutaj jest na stole. Planów na twoją przyszłość, twoje życie, cele, pragnienia, ale ty z jakiegoś powodu zostajesz w pałacu, zamknięta w swojej komnacie, nie wychodzisz poza ten teren. Popatrz, to jest twój ogród, twój dom, bardzo ważna przestrzeń dla ciebie. Ale tu jest jakieś niebezpieczeństwo, te odwrócone dzieci. Ten ogród miał być piękną sferą do zabawy, do nauki, do życia, ale nie jest. Jest tu jakiś problem, jakieś niebezpieczeństwa czyhają. Ta przestrzeń nie spełnia swoich założeń. I to zabiera tobie siły, energię. Ty w chaosie jesteś pogrążoną królową sił. Rzeczywistość wymyka się tobie z rąk. Nie panujesz nad energią, nad tym ogrodem. Rzeczy nie dzieją się tutaj po twojej myśli. Nie masz sił, nie masz mocy, by coś tu zmienić. Popatrz, brak synchronizacji, pole Akaszy odwrócone. Jesteś totalnie rozregulowana. I tutaj pojawiają się różne lęki, niepokoje, blokady, brak takiego spokoju na sercu, przez to, że marzenia się nie dzieją, plany się nie dzieją, a ty zamknięta w tej komnacie musisz pozostać. Popatrz na tego mężczyznę, on jest odwrócony, jest nad tym ogrodem. Ten mężczyzna nie daje tobie miłości, nie daje tobie stabilności i pewności. Piękne energie on ma odwrócone, co negatywnie wpływa właśnie na twój ogród. I tutaj popatrz, ty i ten mężczyzna w przyszłości na ósmej karcie. To jest jakiś urząd, to jest jakaś sprawa, jakiś urzędnik lub sędzia.
Dokumenty, prawa, przepisy, ale ta waga też jest odwrócona, więc też jest tu brak harmonii, są nierównowagi, jakbyście chcieli przechylać te szale na własną korzyść. Jest brak harmonii prawnej pomiędzy wami. Jakbyście tą wagą szarpali, każdy w swoją stronę. I popatrz dalej. Znów Archanioł, także odwrócony, nie daje tobie bezpieczeństwa, nie daje tobie opieki, nie daje tobie ochrony. Ten mężczyzna totalnie ciebie nie wspiera, a ty totalnie nie potrafisz zapanować nad rzeczywistością, którą masz. Twoja uwaga na ten moment będzie zorientowana właśnie na ten ogród i na ten urząd, na walkę o przechylanie tej szali na swoją korzyść. Na ten moment pojawia się tutaj tylko wyczerpanie i walka. Idzie trudny czas, a ty zbieraj siły, oszczędzaj, nie marnuj na rzeczy, które jej nie potrzebują. Każda moc ci się przyda. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.